Cześć, nazywam się Łukasz Nowacki. Odkąd sięgam pamięcią, pasjonowałem się przyrodą, obserwowaniem natury, podglądaniem tego, jak funkcjonuje każdy naturalny ekosystem, jaki spotykałem na swojej drodze. Udało mi się tą pasję przekuć w zawód. Jestem projektantem permakulturowym. Myślę sobie, że jestem wielkim szczęściarzem, bo teraz mogę pracować w bliskim kontakcie z przyrodą. Czym się różni permakultura od ekologii? No, przede wszystkim ekologia to jest nauka o funkcjonowaniu naturalnych ekosystemów, a permakultura idzie o parę kroków dalej. To znaczy wykorzystujemy wiedzę płynącą z ekologii i na bazie tej wiedzy tworzymy rozwiązania projektowe. Pomagamy ludziom rozwiązywać problemy dotyczące na przykład tego, w jaki sposób należy zaprojektować dom tak, aby korzystał z energii odnawialnych, jak stworzyć wokół tego domu otoczenie, które będzie produktywne pod względem dostarczania żywności, oczyszczania wody, przetwarzania naszych organicznych odpadów na kompost, regenerowania tego środowiska wokół naszego miejsca działania, miejsca życia. Więc myślę sobie, że ekologia jest pewnym wstępem do szerszego rozumienia permakultury. Ja osobiście uważam, że permakultura powinna zainteresować wszystkich. A już tak bardziej realnie patrząc na rzeczywistość, no to przede wszystkim osoby, które chcą żyć bliżej natury, bardzo często też poszukują na przykład lepszej żywności i chcą sobie tą żywność sami uprawiać. I no nieważne, czy mieszkają w mieście, czy chcą się wyprowadzić na wieś, czy już tam na tej wsi mieszkają, permakultura posiada w swoim repertuarze rozwiązania, które pomagają każdemu zrealizować swoje marzenie. Głęboko wierzę w naukę przez doświadczenie, więc to doświadczenie jest podstawą. Obserwujcie to, co się dzieje wokół was, podglądajcie to, co się dzieje w naturalnych ekosystemach i róbcie eksperymenty u siebie w każdej mikro czy makroskali, w jakiej możecie działać. To jest pierwszy, najważniejszy punkt startowy gromadzenia swoich własnych doświadczeń i obserwacji. Następnie rozejrzyjcie się w najbliższej okolicy, czy są jakieś inne gospodarstwa permakulturowe. Możecie oczywiście przyjechać do mnie, do siedliska Dolina Mgieł, na dni otwarte, czy skorzystać z naszej oferty warsztatowej.
czy po prostu przyjechać jako wolontariusze i pomagać nam w bieżących działaniach. Bycie u kogoś i obserwowanie tego, w jaki sposób te osoby działają, to też jest bardzo cenne źródło doświadczeń. No i oczywiście książki, internet, podglądanie innych permakulturowców z większym doświadczeniem. To są takie najbardziej dostępne źródła wiedzy w obszarze permakultury. Zgłaszają się do mnie osoby z przeróżnymi tematami. Niektórzy są na etapie kupowania ziemi po to, aby w przyszłości założyć tam siedlisko permakulturowe i potrzebują takiego wsparcia w ocenie tego terenu pod kątem przydatności do realizacji takiego ich marzenia życia w zgodzie z naturą, życia na wsi. Są też osoby, które są już po zakupieniu ziemi i w trakcie projektowania swojego przyszłego siedliska i na tym etapie potrzebują merytorycznego wsparcia. Czasami też przychodzą osoby, które mieszkają w mieście i chcą żyć bliżej natury, chcą zminimalizować swój negatywny odcisk na środowisko i potrzebują rozwiązań, które im to umożliwią. Na przykład chcieliby zacząć kompostować swoje odpadki kuchenne albo założyć ogród jadalny na balkonie czy tarasie. I tutaj pomagam im w zaprojektowaniu wszystkich poszczególnych elementów, jakie w takim ogrodzie powinny się znaleźć. Często też przychodzą do mnie osoby, które wiedzą już coś na temat permakultury, działają w tym obszarze od dłuższego czasu, ale chciałyby pogłębić swoją wiedzę, zrobić coś lepiej i mają różnego rodzaju zapytania w tym zakresie. Czasami też są to osoby, które napotykają na swojej drodze konkretne problemy, jak na przykład inwazja ślimaków bezmuszlowych w ogrodzie albo ucieczka dżdżownic z wermikompostownika. Nie wiedzą, jaka jest tego przyczyna i szukają rozwiązania. Jeżeli interesujecie się permakulturą, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał i włączcie wszystkie powiadomienia. A po więcej ciekawostek z tego świata zapraszam Was na moją stronę internetową, stronę facebookową, grupę facebookową Permakulturalni Polska oraz na Instagrama. Wszystkie linki znajdziecie w opisie poniżej. Do zobaczenia.